Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w mojej małej, skromnej chatce. Tak właściwie nie mojej, ale sobie ją przywłaszczyłem. Jestem bogaty w diamentowe motyki. Oczywiście to się troszeczkę przyda i dzisiaj wyruszymy sobie do jaskini, myślę. Bo nie będę powtarzał tego, co wydarzyło się w poprzednim odcinku. Więc pójdziemy sobie do jaskini, tylko przydałoby mi się zdobyć diamentowy kilof. To jest jedyna rzecz, której teraz potrzebuję. I zaraz go zdobędę. Tylko jeszcze nakarmię krówki, może jeszcze jedną. Tutaj sobie zamienię i może się uda. Wszystko. Nie no, wszystko raczej nie, wątpię w to. Ale spora część będzie tutaj tego zboża zużyta na nakarmienie tych krówek. Tak średnio chce mi się tam wchodzić, ale wejdę. No i jakaś krówka sobie chce wyjść chyba. Chociaż jak się postarać, to może, może. Nie no, raczej nie. Jeszcze jedną gdzieś. O dobra, udało się. Zostało dziesięć. Chodźcie krówki tutaj, bo muszę jakoś wyjść. No niestety, przykro mi bardzo. Z tą krówką też mi przykro bardzo. Nie no, żartuję, nie jest mi przykro. Mogła nie wychodzić po prostu. Teraz lecimy handlować. Tutaj sobie rośnie wszyściutko. A handel tutaj będzie się odbywał. Tak właściwie to jeszcze nie mam tego odkrytego, yy, jak to się nazywa, kilofu. Gdzie on jest? Tu jest. Tylko siekierę na razie. Muszę kupić jeszcze motyk parę. Siekierę. Słaba ta siekiera, nawet bardzo słaba. Ale lepsza niż kamienna i to dużo lepsza, więc od razu biorę. To zaraz dotrę do tej diamentowej, diamentowego kilofu i się zobaczymy, jak już dotrę do niego. W sensie, no wiadomo o co chodzi chyba, że no posprzedaję, pokupuję i będzie.
Uda.
Udało się. Zdobyłem ten kilof i jakie ma enchanty? No nie najgorsze. Strasznie drogo, ale dobra. Trochę szkoda mi tych motyk. Tyle motyk, tyle diamentów jakby. A tak naprawdę zero. Nic nie zyskam, nic nie stracę, oprócz emeraldów na tych motykach.
Jeszcze więcej. Dobra. Ja tutaj zrobię archiwum kilofów i moje pierwsze kilofy będą w ramkach na przedmioty. Tutaj kolejne. Trzeba zacząć. To się przyda oczywiście. Czy zrobić żelazną? Nie, no nie będę robił żelaznej tej. trzydziesty pierwszy level, pięknie. Zrobił sobie bloki. Czy coś jeszcze potrzebuję? A, już wiem. Noc. Och, jeszcze troszeczkę. Ale przydałyby się wieśniaki do ich domów. O, ten. Spadło drewno jedno jeszcze. I do swoich domów, żeby jak będzie noc, to żeby ten zombiaki ich nie pozjadały. Dobrze, tutaj na trzy. Bo tak chciałbym losowo, ale nie lubię, bo jestem trochę perfekcjonistą, więc trochę boli mnie to, jak coś jest chaotycznie, tak jak ostatnio było. Trochę bolało, więc tym razem poukładam to tak ładnie. Pewnie to tak średnio zadziała, że się będą utleniały, ale niech będzie już. O, idą do tego. Do, do swojego miejsca, to może... Czy mam jakiś węgiel? Tu mam troszeczkę węgla. Przyda mi się jeden patyk. Cyk. I przyda mi się, mam troszeczkę dirta, ale nie wiem, czy to starczy i obudowałbym te wieśniaki jakoś. Jestem już przy jakichś kamionach czy coś, nie wiem. Tam też jest jakaś jaskinia, jak i tutaj. Więc myślę, że tutaj zacznę. Trochę miedzi, szkoda, że nie mam fortunki. O, ciekawa jaskinia tam się zapowiada. I pozamykałem te wieśniaki w swoich domkach, poczekałem na noc i udało się. I sobie bezpiecznie siedzą w razie co, więc nic ich nie zje. I to żelazo spadło czy nie? Z tego co mi się wydaje, to chyba nie. Ale tutaj najpierw zobaczę, co jest. Woda, ale nie potrzebuję. Więcej miedzi. Miedź może się przydać do jakichś różnych, nie wiem, budowli. Coś może zbuduję. Czy coś kiedyś. Ale czy ja wiem, czy teraz tego potrzebuję. Ważne jest, aby znaleźć dwa diamenty, bo no potrzebne mi są bardzo. Do enchantingu. Aby móc jakąś fortunkę uzyskać. Fajnie by było. Tego nie zbieram na razie.
Siekierą będę walczył w razie co, jak mnie coś będzie atakowało. Przyda się uzbierać dwadzieścia cztery żelaza na zbrojkę żelazną. Bo tak troszeczkę ryzykuję teraz chodząc bez zbroi. Bo chyba mam na hardzie, co nie? Jak to nie? Teraz już jest. Tak jak powinno być od samego początku. Co ja będę na normalu grał? Bez przesady. O, węgiel się przyda oczywiście jeszcze. Wykopany już, jak dobrze mieć to Efficiency trzy, to szybciej idzie to kopanie. Tak to by było dłużej. Trochę miedzi. Już drugi stack prawie. Trzeba się wrócić już. Teraz w tą stronę. Nie za wiele tu jest, ale miedź jest jednak. Jak będę miał jej dużo, to będę sobie zamieniał na te, na bloki surowej miedzi, aby mieć więcej miejsca. Oho, ho! Szczerze nie spodziewałem się czegoś takiego tutaj. Więcej miedzi. Czy ja chcę ryzykować spotkania ze szkieletami dla miedzi? Oczywiście, że tak średnio. Jakbym miał zbrojkę, to owszem. Ale z racji tego, że nie mam, to aż tak ryzykować nie chcę. Pająk. Nie strasz mnie. Pierwszy mobek zabity na tym świecie. Znaczy mobek atakujący, potwór. W takim sensie o to mi chodziło. Przez chwilę myślałem, że tu jest jakaś dziura. Dobra, myślę, że zatrzymam się tutaj i zrobię sobie zbrojkę żelazną. No niech będą dwa piecyki. Cyk i hop. Dobra, już się przepaliło żelazo, zbrojkę też już zrobiłem, więc mogę iść dalej, tylko ją założę. Przez ten czas nakopałem jeszcze trochę miedzi. Mam już trzydzieści cztery bloki. Surowej oczywiście, ale tego chyba już nie muszę mówić. Myślę, że się wrócę, pewnie już noc jest. O węgiel troszeczkę nakopił, bo się przyda. Jak dobrze mieć to szybkość na kilofie. Szybciej idzie. I lecimy głębiej. Gdzieś. Diamenty. Szybko, diamenciki. No nie ma nocy.
Co to tam jakoś płasko tam jest strasznie. Dobrze mówię? Nie no, nie jest źle. Myślałem, że jakoś coś się zepsuło i tam jest strasznie płasko. Ale to tylko jednak moja wyobraźnia, na szczęście. Nic nie jest brzydko wygenerowane. Troszeczkę tego nazbieram, bo zapewne się przyda. Czy tak... O, zombiaczek. Gdzie? Z łopatą na mnie. Wcześniej mnie atakował zombiak z tym. Z mieczem. Dostałem raz. No i pół H P zleciało sobie. Nie powiem, że nie. Na hardzie. Hu, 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 ładnie tutaj, nie powiem. Ładnie się wygenerowało. Jest tu, nie ma przestrzeni na dole. Otwartej, o tutaj już się zaczyna. Nie, tak jednak nie. Myślałem, że tam będzie spadek. O, złoto, to zaraz się wykopię. Tam jest duża szansa na diamenty. Ohoho, spadłem troszeczkę. Lekko się zląkłem tym, że jakoś spadnę i będzie głębiej. Ale nie tym razem. Złoto. Kopię złoto. Przyda się na złote jabłuszka, jak będę leczył wieśniaków. Tylko trzy niestety, mało. Chciałbym więcej, ale cóż. Na to nic nie poradzę. To sobie pozbieram. Nie wiem, czy mi tak to aż potrzebne jest. Ale może będę nieskończony generator lawy robił. Nieskończony. Więc może się przydać. Chociaż w sumie mogę iść do Netheru i wiaderkami przecież. Będzie szybciej niż czekać. To jest geoda, chyba geoda. Spoko. O, noc się robi. Nie chciałbym schodzić od razu na sam dół. Skakać. Powoli myślę. Dobra, skaczę tutaj. O, glow squid. Zaraz trzeba się z nim pożegnać. Cyk, żegnaj, kompadre.
Z tymi też tutaj, o. Się pożegnać delikwentami. I redstone wykopać. O, a tak już szkieleta. Zaraz będzie pierwszy szkielet zabity. Piękna tarcza z tego zombiaka. Super, o, mały gówniok. Nawet mnie nie uderzył, ale słabiak. Cyk. Albo ja jestem za dobry. Nie no, on jest słaby, a ja za dobry, więc... I zaraz jakiś creeper na głowę i się skończy dobroć. Co ja tu bez pochodni? Pochodnie szybciutko. Więcej żelaza. Potrzeba mi tutaj. To wyrzucę, to też zjeść trzeba. Ten zombiak idzie do mnie. Czy tutaj było miedź? To nie. Nie potrzebuję. Szedł? Myślałem, że szedł. Tutaj był chyba. Albo mi się wydawało. Albo był i zniknął. Kolejny glow squid. Czy tutaj są diamenty? Nie widzę, nie widzę, nigdzie nie widzę. Poziom to jest minus piętnasty. Więc zaraz będzie niżej jeszcze. Żelazo przyda się więcej. Na pewno. Dalej to biorę. Tutaj jakieś duże coś. Z tych stalagnitów, stalagnaty. To jest stalagnat, bo jest połączone, tak mi się wydaje i dlatego. O, tutaj jest więcej tam takich różnych formacji stalagnitowych i tym podobnych. Aż zerknę sobie, tam też jakieś fajne jaskinie, ale nie będę tam szedł. Idziemy na dół, tu też jest stalagnat. Nie wiem, tak mi się kojarzy, że to jest właśnie połączony stalagnat. Ale mogę się mylić. Red, znaczy lapis do enchantowania. No tutaj piękne jaskinie dalej. Szkielet, co ty chcesz zrobić? Nic nie zrobisz. O, kolejny. Po, chcę pomścić swojego przyjaciela. Zaraz ja cię pomszczę. Wybuch. Tutaj kolejny szkielet. O, sobie zginął. Tutaj sporo miedzi. To troszeczkę wykopię, niecałe, bo nie chcę mi się I chyba na dół idę. Tylko o, redstone, znaczy lapis. Tylko załatwić tych dwóch przyjaciół kościstych. Cyk i zjeść. O, kości się na pewno przydadzą. Trzeba będzie zrobić ten jakiś kiedyś mob grinder. Ale to w przyszłości jakiejś. I tutaj jeszcze lapis jest. O, no i pięknie. Sporo tego lapisu nawet. Więc będzie do enchantowania więcej. I teraz czas iść na dół. Zjeść i o, no to sobie skoczyłem do wody. No, ta woda mnie troszeczkę ratuje. Glow squid. Cztery tylko. A tutaj widzę, że jest więcej. Sobie poginęło ich trochę. Trochę tych mobków jest. Chodź, pajączku. Dwa staki chleba mam sobie dokupiłem. Tutaj jest coś jeszcze. Czy jest tu coś wartego mojej uwagi? Minus czterdziesty dziewiąty. No to lecimy dalej. Diamenty, diamenty. Ciemno i czarno tutaj. I szaro. Od gravela. Ale nakopałem redstone'a tam dużo. Ale tutaj mogę więcej. Na razie mi się jeszcze nie przyda, ale warto nakopać go troszeczkę. Wydaje mi się. Lecimy dalej, tu nic nie ma, szkoda. A fajnie się zapowiadało. Tutaj jeszcze chyba było coś, nie pamiętam szczerze mówiąc, czy było, czy nie było. Było. Ale nie za wiele, tak pewnie bym obstawiał. A może jednak coś jest ciekawego. Oprócz creepera. Sobie wybuch, to niech wybucha. To mi troszeczkę tego. No jedno, ale dużo. Faktycznie od groma. Zbuduję cały dom z tego klocka jednego. Tutaj, czy tutaj coś jest? Fajnie by było znaleźć jakiegoś lush cave'a, ale szczerze powątpiewam w takie rzeczy. Ale kto wie, kto wie. Może coś będzie. Fajnie by było, jakby było.
Tam jest. Tam chyba zginął jakiś glow squid, tak mi się wydaje. Uhuhu, co ja widzę? Diamenty. Właściwie to chodziło mi o to jeziorko lawy. Gdzie coś mnie strzela? Tutaj jesteś. A dopiero później w czasie mówienia tego zauważyłem te diamenty. Co jest? Czemu nie zginąłeś? Giń. Ty też. Tutaj diamenciki. Tam chyba też są. Te szkielety faktycznie chyba nie chcą, żebym wykopał te diamenty. Ohoho, moje oczy widzą więcej. Lubię takie niespodzianki. No, tylko jeden. Więc tutaj będzie drugi. Ale pięknie, tam jakieś ogromne jezioro lawy. Szkoda, że ta woda ze środka tak wylatuje. Więcej diamentów. Więcej, więcej, super. Chyba wiem, co na miniaturkę dam. Pewnie wiecie już, bo widzieliście ją. Dobra, nie chce mi się fortuny czekać, aż zbiorę na nią. Czyli dam pewnie ten, ten. To jeziorko lawy. O, ten przyjaciel z, z, Zendu. Bardzo mądra pochodnia obok lawy. U, więcej, dużo więcej. Może nie będę musiał tej kupować, ale w sumie obojętnie mi to, czy kupię, czy z diamentów, które znalazłem. Wolałbym kupić, taniej wychodzi, ale no nie wiem. Gdzie ten diament był, co go tu widziałem? O, więcej niż jeden. Myślałem, że tylko jeden tutaj będzie. A tutaj widzę więcej. Super. O, tutaj jeszcze jeden. Był jeden, tak właściwie. O, tam widzę jeszcze. Teraz nie wpaść tylko do tej lawy. Ile mam już? dziesięć diamentów. Pięknie. O nie. Zieloni ogórki. Ogórasy zielone. Sobie jeden zginął. Tutaj ich jest za dużo. Dobra, uciekam od tych creeperów. O, wybuch jeden. O, jeszcze jeden został. I już po gościu. Tam jeszcze jeden, ale chyba wykopię tylko te diamenty i wracam. No, nie potrzebuję chyba więcej. Na Endermana chyba popatrzyłem, a nie. Jednak nie, bo nie atakuje.
O, więcej tutaj różnych różności. Hop. czternaście diamentów. Czy potrzebuję więcej? No niezbyt. Redstone mogę wykopać. Tak o sobie tylko. Ale tam mógłbym jeszcze pójść na chwilę. Tu są jeszcze dwa creepery, ale dobra. Tam z nimi. Niech sobie żyją własnym życiem. Kopalni. Nie chce mi się iść do kopalni, bo się zgubią. Ale sufit wysoki, ja cię kręcę. O, będzie ten. Ten to, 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 to. Glow ink sac. Super. Do ramek może się przyda. A tak to czy coś potrzebuję stąd jeszcze? No niezbyt. Obsydian. No właśnie, obsydian. Potrzebuję obsydianu. Trochę. Do tego. Do enchantingu i, i portalu. To ja wykopię i zaraz się zobaczymy. Wykopany i jeszcze tutaj diamencik jest, więc sobie go wykopię. Standardowo jeden tylko niestety. Dobrze, myślę, że już wrócę, więc zaraz się zobaczymy po powrocie. Jeszcze tutaj na chwilę wróciłem, o zombiak i slime tam skacze. To zaraz do niego popędzę szybciutko, ale tutaj znalazłem jeszcze jednego diamenta. Więc po niego wróciłem. O, więcej! Zna się ten Minecraft, więc się rozkopuje. Oczywiście. Szkielet, ale zaraz do slime'a trzeba wrócić. Dobra, pędzę do slime'a. Ale dużo tutaj się tych glow squidów respi. Pełno ich. Dobra, szybko do slime'a. Pewnie zniknął już, znając moje szczęście. Będzie mi trochę przykro. Nie, jest. To hop. Uch, bije. Rzuca się. Cyk. Zresztą łap, czymkolwiek mogę teraz pozabijać. Cyk, cyk, cyk. No pięć może być. Dobra, teraz już wracam, bo pochodziłem sobie jeszcze trochę i pozbierałem tu i tam coś. Ale teraz już wracam. Wróciłem już i odłożyłem wszystko do skrzynki, co zdobyłem, ale nie wiem, czy mi się udało dograć tą ostatnią tą końcówkę, jak zdobyłem jeszcze tam trzy chyba diamenty. No i zabiłem slime. Nie wiem, czy to się nagrało, czy nie. Teraz trzcinę zbiorę. I może bym zrobił enchanting, ale nie wiem, czy będzie mnie stać.
Tam jest jakaś jeszcze trzcina, więc polecę ją zebrać i może się uda zrobić, w co wątpię. Nie, nie uda się. Potrzebowałbym dużo więcej trzciny. Dużo, dużo więcej. Jeszcze trz-, trzy razy to, co mam. Czyli sto. O to chodzi, że, że potrzebuję stu pięćdziesięciu około. Trochę mniej w sumie niż sto pięćdziesiąt trzcin. Ale mogę tutaj coś porobić i może porosnąć ta trzcina jeszcze, więc zasadzę i później zbiorę sobie najwyżej. Już posadziłem trzcinę, teraz mogę zająć się czymś innym. Na przykład ścinaniem drewna. Może najpierw to wrzucę do przepalenia. To może trochę później, ale to na trzy. Żelazo najważniejsze i teraz, a więcej węgla mam i jeszcze więcej piecyków. To na cztery, tylko cztery staki będę mógł przepalić. No cóż, zawsze coś. Ale w sumie miedzi tak nie potrzebuję bardzo jeszcze. Wrzucę ją do skrzynki, to co zostało. Trochę zostało, później złoto jeszcze. I powoli tak to będzie. Dobra, ja idę ścinać drewno. I może trzcina trochę urośnie przez ten czas. Tak średnio ta trzcina rośnie, więc myślę, że w następnym odcinku zajmiemy się enchantingiem, bo no ja drzewa pościnałem, a tu słabo rośnie, więc no do następnego odcinka. Wytrzyma się jeszcze z enchantingiem, więc papa. Ja się żegnam, papa, do następnego odcinka. Jeszcze tutaj tylko powyciągać to. I dziękuję za oglądanie i papa, do następnego.